Mam na imię Sabina. Jestem po zdanym egzaminie państwowym na prawo jazdy kategorii B. Do y, szkoły kursant trafiłam z polecenia koleżanki. Jestem bardzo zadowolona, szczęśliwa, że mi się to udało. Jeździłam z najfajniejszym instruktorem, panem Robertem Staszkiewiczem. Bardzo wymagający, strasznie. Dzięki temu jego uporowi i takiej zawziętości, determinacji udało mi się zdać za któryś tam razem, nie będę mówić którym, to jest nieważne, zdać egzamin na prawo jazdy, egzamin państwowy na prawo jazdy kategorii B. No i co jeszcze mogę powiedzieć? Robercik, czyli mój instruktor, naprawdę dał mi wycisk. Ja to czuję, wiem o tym, ale wiem, że się opłacało. I polecam, naprawdę polecam tą szkołę, yy, instruktorów, chociaż tylko jednego, wizualnie są wszyscy fajni, ale ja wiem, że Robercik jest najfajniejszy. Zawsze mi powtarzał: Sabinka, ogarnij się, i się na egzaminie ogarnęłam i poszło dobrze. Okej.